Nie wiem czemu, ale to miejsce przypomina mi strefę sześćdziesiąt dziewięć z San Andreas. Damn it! Wow, zabili mnie, kurde. Dobra, trzeba być ostrożniejszym. No tak. Oczywiście, to ma sens. Jesteś ostrożny, to przeżyjesz. Nie jesteś ostrożny, to zginiesz. Get over here. <laughs> Tu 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 tu. O, trzech zabiłem na miejscu! Hello! Param pam pa pam pam. Au, pam. Kur! Nie! Fuck! Gnoju! Wybudź się! No! Kurde, jakiś ciebie cham! Posrany. Ah. Dobrze. A chodźmy teraz tu. Nie możemy. To, to znowu tu. Dobra, wiem, wiem.
You're gonna have to go down to the basement.
Dobrze.
There's a circuit breaker down there that will get the lift working.
Okej, wiem, Boże, wystarczy mi raz powiedzieć.
Hey, I, I got three left. That's one. Oh shit, that ain't enough.
O czym wy tu gadacie? Oh my god, oh my god, zobaczyłeś mnie i co teraz, a? Powiem ci co teraz. To co zawsze. Zmarnuj na was amunicję. Tak, patrz, bo mnie stąd trafisz. A kurde, dziadu. Jak śmiesz! Dobra, lepiej się zamknę po prostu. Ja pierniczę, co mi tak źle idzie? A ty znowu to samo! Wow, ale ci się odbiło! Bo.
Oh, he's like a little clown.
Na!
Ah, damn it.
O mój Boże, nie wytrzymam tego.
The lift's screwed again. You're gonna have to go down to the basement.
Dobra, chrzanić to.
There's a circuit breaker down there that'll get the lift working.
Deserves a little.
O! To sobie wezmę.
Our brother in us.
Cicho, kurde! Jełopie jeden, czego się drzesz? Tu jestem. Chodźcie. O mój Boże, co za kretyni. Dobra.
Quit screwing with me.
Nie widzisz mnie? Tak jak w M G S-ie. Nie no, chyba zauważył teraz.
Oh, is that you?
Tak, to ja. Chodź.
Oh man, nobody deserves
Kur!
You know what? I think this big scrappy fight in the open thing works well.
Dobra, wszyscy. Wreszcie. Naprawdę? Na serio? Dzięki.
Nice one, Cash. The lift should be working now.
Tak. Powinno, ale zapewne znowu coś nawali i będę musiał męczyć się z jakimiś kretynami, czyż nie? Of course. O, rety. Gdzie to? No jeszcze szczurka zrobiłem. To już drugi w tym dzisiejszym moim nagrywaniu. Dobra. Jak to gówno działa? Co mam zrobić? Skacz, James. Hello, to nie działa! Ej! Stevenie Spielbergu! Zboczony. Zrób coś z tym. A, a idziemy tu. Nie no, stąd wróciłem. To oczywiście zamknięte. Co? Słyszę jakiegoś... Nie dojdę. Tam pewnie jest któryś. Ehm. Nie ma tu jakiegoś... A, to jest! No ja szukałem. No dawaj. Zaraz tam je wyskoczą na pewno. No jak, już tutaj jeden jest. Chowam się lepiej.
He's over here.
Czyli co, niepotrzebnie go zabijałem, tak? Nieważne. Sejwik. Jakiś poddenerwowany jestem dzisiaj i wkurzony. No ale coś dziwić, jak tu co chwilę ginę. O mój Boże! Cudownie! Kocham to! No szybciej, szybciej. A żeż gnoje. Giń! Ty też! Nie chce mi się z wami bawić teraz tutaj. Morda. O ty. Dobrze. Dajcie mi te prochy wziąć. Dajcie mi te prochy wziąć. Wow, fuck. Dzięki. Ciebie mogę zabić? Nie mogę cię zabić. No co ja w ogóle mogę? Co? Tu? Chodźmy. Uważaj, szczurek. Ja tu wskoczę, a oni od razu się na mnie rzucą, co? No mordę. Okej, poszło po mojej myśli, choć raz. Tutaj się zgodzę akurat, bo to faktycznie jest nudne. Kur... Jak człowiek, który nie potrafi nawet się wysłowić, nie mówiąc już o racjonalnym myśleniu, potrafi tak dobrze strzelać? Kurde, masz kopa w tyłek za to. No cudownie.
I told you you're gonna have to use the panel in the control room to open the door.
Sorry, zapomniałem. Mogę tu wejść? What the... Nie! Czekaj! W mordę! Z powrotem! <laughs> Cudownie. Co jest? A, ten się ocknął, tak? W ogóle jest tu ktoś? Tam na górze, tak? Czy to nie może być odrobinę szybsze? Szybko. No już. Uważaj. Dobrze jest. Sejwik, tak. Wreszcie. Boże, kiedy ja przejdę już ten cholerny, cho, cholerny, <laughs> cholerny poziom. Bo ja już nie wytrzymuję. Wow. O, widzisz, jednak jesteś Snake'iem. Ti, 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 ri. Tutaj nie, chodźmy dalej. Widzicie?
I don't think we made too many friends. Hell, I like you. These guys.
Jezu! Okej. Jeżeli tak to będzie szło, to może tak być.
Hunt the monkey, boys.
Nie widać coś. A tu? Czysto w miarę? W miarę. Tutaj jest grubasek i tam ktoś jeszcze, tak? Dobrze. Nie jest źle już. Powiedzmy.
Not time to play hide and seek right now.
No! Coś tu mamy do zrobienia?
That's my leading man. Attaboy.
Aha, to.
See you with some beers outside.
O kur... No i co? Coś nie pomyśli wam to idzie, co? Mogę wyjść? Szybko tu wyjmij rewolwer. Ale nie ma nikogo, tak? <laughs> Wydawało mi się, że tu ktoś jest. O rety.
A! Chodźcie tutaj. Czemu wy nie przyjdziecie do mnie, tylko ja muszę iść do was? Przecież was jest więcej. To nie fair. Nie, jeszcze nie będę brał. Jeszcze tutaj są. Kurde. Kur! A tutaj nic. Pewnie, że nic. Ja chciałem jakieś może ukryte przejście, czy... A może? O. Nie. Czyli muszę iść tam, tędy, czy mi się to podoba, czy nie. Ale tam ich jest chyba tylko dwóch, tak? No, ale tyle właściwie to wystarczy, żeby mnie załatwić. Trzech już jest. No, cudownie. Jak to jest, że ja do nich strzelam, a ich jest coraz więcej zamiast coraz mniej? No <laughs> jak to jest? A tu zabarykadowaliście się. O, rety.